Hej, tutaj Norbert Kruch z facet marzeń kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy o trzech rzeczach, które mężczyźni w tobie kochają. Jeśli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy.
Facet Marzeń.
Nie jestem wielkim fanem tych wszystkich antropologicznych badań, z których dowiadujemy się, że mężczyźni lubią w kobietach na przykład duże krągłości i tak dalej. Są to tylko powierzchowne aspekty, które nie mówią o tym, co tak naprawdę przyciąga do ciebie facetów i co naprawdę uważają w tobie za piękne. Dlatego teraz przedstawię Ci trzy cechy, które z pewnością posiadasz, a ich rozwinięcie zwiększy tylko Twoją atrakcyjność w oczach mężczyzn. Sekret numer jeden to pasja. I mam tutaj na myśli to poczucie, że naprawdę żyjesz. Przeciwieństwem pasji jest obojętność, która sprawia, że jesteś po prostu nudna. Mężczyzna chce widzieć w tobie chęć do życia, ponieważ osoba energiczna jest tak naprawdę atrakcyjna dla wszystkich ludzi. Możemy tę sytuację przedstawić za pomocą miernika atrakcyjności, gdzie pasję symbolizuje kolor czerwony, a obojętność kolor niebieski. I teraz, kiedy facet pyta cię na przykład, czy chcesz dzisiaj wyjść na miasto, a ty odpowiadasz mu, pewnie, brzmi ciekawie, to ten wskaźnik twojej atrakcyjności leci łeb na szyję. Ale jeśli mu odpowiesz, tak, chodźmy, chętnie bym coś zjadła, to sprawia, że jesteś o wiele bardziej pociągająca. Sekretem numer dwa jest twoje poczucie humoru. Kiedy się rodzimy, wszyscy mamy w sobie ten dziecięcy instynkt zabawy, ale z wiekiem łatwo go tracimy przez stres i ciężar życia. Dlatego osoba, która potrafi go odbudować w dorosłym życiu, jest w dzisiejszym świecie bardzo atrakcyjna, gdzie z każdej strony jesteśmy bombardowani negatywnymi informacjami. Dlatego ważne jest, abyś właśnie potrafiła znaleźć sposoby na wprowadzenie zabawy do swojej relacji z mężczyzną. Na przykład, kiedy jesteście w sklepie z okularami, możesz przymierzyć parę z większą etykietą, która zasłania większość twojej twarzy i zapytać faceta, czy mu się podobasz w takim wydaniu. Chodzi mi tutaj o to, że zamiast zachowywać się jak typowe stare małżeństwo, szukaj w szarej codzienności tych drobnych rzeczy, które możesz przemienić w coś zabawnego. Posiadanie oryginalnego poczucia humoru z pewnością jest czymś, co wyróżni cię spośród innych kobiet, które starają się wypaść jak najlepiej, zachowując się przy tym sztywno i nudno. I trzecim sekretem jest twoje pozytywne nastawienie.
Tak naprawdę w każdej sytuacji możemy skupić się na tych pozytywnych, jak i negatywnych aspektach. Bycie negatywną, cyniczną oraz sceptycznie nastawioną do wszystkiego kobietą sprawi jedynie, że każdy facet po kilku minutach przebywania z tobą zacznie spoglądać na zegarek. To bardzo odpychające cechy, których z pewnością powinnaś unikać. A więc w drugą stronę, jak możesz zwiększyć swoją pozytywną energię i ogólne spojrzenie na życie? Poprzez nic innego jak docenienie tego, co już posiadasz. Ponieważ prawdziwą wartość stanowi osoba, która potrafi być pozytywnie nastawiona nawet wtedy, gdy nie jest to łatwe. Na przykład, kiedy idziesz z partnerem na zakupy i okazuje się, że jest tam ogromna kolejka, to zamiast narzekać, możesz znaleźć w tym coś pozytywnego. Możesz więc powiedzieć, wiesz co, myślę, że spędzimy tutaj jakąś godzinę. Opowiedz mi proszę jakąś historię o sobie, której nigdy wcześniej nie słyszałam. Po prostu wykorzystaj to jako okazję do nawiązania więzi ze swoim mężczyzną i stworzenia wartości w tym całym doświadczeniu. Drugi aspekt bycia pozytywną osobą to naturalna życzliwość oraz hojność wobec otaczających cię ludzi. I to jest kluczowe. Gdy faceci z tobą randkują, często obserwują, jak traktujesz kelnera, kasjera czy nawet bezdomnego. Teraz, dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ na podświadomym poziomie to, jak traktujesz innych, pokazuje, jak będziesz traktowała mężczyznę, gdy poczujesz się z nim bardziej komfortowo. Tak więc, jeśli jesteś pozytywna, życzliwa i hojna wobec innych, stajesz się po prostu piękniejszą osobą dla każdego, nie tylko dla facetów. Podsumowując, oto trzy niesamowite cechy, które mężczyźni uważają za wspaniałe u kobiet. Wystarczy teraz, że sukcesywnie zaczniesz nad nimi pracować, a gwarantuję Ci, że przyniesie to naprawdę wiele pozytywnych doświadczeń w Twoim randkowym życiu i nie tylko. Teraz, jeśli jesteś zainteresowana dalszym poszerzaniem swojej wiedzy na temat mężczyzn, to serdecznie zapraszam Cię na stronę facet marzeń kropka p l, a konkretnie na podstronę z blogiem, gdzie dzielę się z kobietami z całego świata wieloma innymi rzeczami, których nie poruszam tutaj w filmach. Nie zapomnij również zostawić łapki w górę oraz kliknąć przycisku subskrybuj pod tym filmem, jak i zaznaczyć opcję dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi materiałami. To by było na tyle. Trzymaj się, hej!